Siemanko wszystkim, z tej strony Lorenzo Gambini. W dzisiejszym odcinku przeprowadzimy wywiad z jednym z najgroźniejszych przestępców w całym Los Santos. Należy do jednej z największych rodzin mafijnych i na pewno nam opowie o swoich początkach, jak to się zaczęło i o całej mrocznej stronie naszego miasta. Ten odcinek na pewno by nie powstał bez pomocy ekipy Weasel News. Bardzo Wam dziękuję tutaj z tej strony za możliwość przeprowadzenia tego wywiadu. A więc co tu dłużej mówić, zaczynamy. Powiem Wam, panowie, szczerze, trochę czuję się niebezpiecznie tutaj, ale no niestety, no. Takie miejsce wybrał i ja muszę ten wywiad tutaj przeprowadzić, więc może być gorąco, dlatego nałożyłem kamizelkę kuloodporną dla własnego bezpieczeństwa. Musimy znaleźć piwnicę. Tak jak Państwo widzicie, ten dom to jest typowy trap house z mojej wiedzy. To jest tak zwana ukryta fabryka narkotyków, które są rozprowadzane na nasze miasto. Trzymam ręce w górze, trzymam ręce w górze.
Nie no, niech pan wejdzie normalnie.
Dobrze, dobrze. Tutaj nic nie mam, nic nie mam, pokazuje się. Na ten wywiad nazwę cię Damian. Nie będę tutaj mówić twojego prawdziwego pseudonimu ani imienia, żeby chronić ciebie tak samo jak siebie. Czy wyrażasz na to zgodę?
No musisz. Masz szczęście, że tak robisz.
Dziękuję ci od razu za poświęcenie swojego czasu, za znalezienie czasu, żeby przeprowadzić ten wywiad. Dobrze, to ja zacznę. Damianie, jak to się w ogóle zaczęło? Jak to się wszystko zaczęło? Co cię popchnęło, żeby zostać tak zwanym gangsterem, jeżeli mogę cię tak nazwać?
No, w grupie przestępczej
Już byłem tak naprawdę od młodego.
to miałem zaledwie 14-15 lat.
Co mogę powiedzieć? No, w takim miejscu, jakim się urodzisz, no to musisz się jakby dopasować do otoczenia. A jeżeli otoczenie nie jest sprzyjające do twojego jakby stylu życia, no to po prostu no nie pasujesz wtedy tam.
A od czego zacząłeś? Jakie były twoje pierwsze prace w świecie przestępczym?
Kradłem torebki i Tam ktoś chciał uratować babcię, no to go dźgnąłem nożem i uciekłem. No i tak jakoś potem poleciało.
A czy jest coś, co zrobiłeś, później tego żałowałeś?
Nie, bo byś nie mógł tego dalej robić. Mój ojciec był alkoholikiem i bił ciągle matkę. Jak matka już nie dała rady albo się gdzieś schowała, wtedy brał się za mnie albo za mojego młodszego brata. Parę razy próbowałem mojego młodszego brata jakby obronić, to dostałem potrójnie. To mnie tylko chyba mi się wydaje, że jeszcze psychicznie bardziej wzmocniło.
Mówiąc o sumieniu, jak wygląda sumienie, szczególnie kiedy sam siedzisz w nocy i rozmyślasz sam ze sobą?
Nie myślę o tym. Myślę, co jutro zjem, czego się napiję, ile zjaram blantów, co znowu zrobimy, czy ujdzie akcja, a o tym, co już było i tak dalej, to nie możesz o tym myśleć.
W waszym świecie też istnieje takie coś jak hierarchia. Są jakieś stopnie, szacunek wyższy do niektórych osób i tak dalej. Czy jest taka osoba, której boisz się spojrzeć w oczy? Nieważne, czy to jest ktoś, może nie chcę tutaj wjechać ci na ambicje, ktoś bardziej ważny od ciebie, czy osoba, którą wcześniej zraniłeś, czy jest taka osoba i dlaczego?
No jest, naturalnie, że jest ktoś wyższy, tak zwany tak jakby mózg operacyjny, ale czy bać się mu w oczy spojrzeć? Raczej nie. Raczej patrzę to w odwrotny sposób, że właśnie patrzę się w tej osobie w oczy, żeby pokazać mu, że go szanuję, bo jeżeli uciekasz z wzrokiem, to tak byś chciał tą osobę albo oszukać, albo no nie jesteś wtedy sprzyjający dla takiej osoby.
W swoim świecie pewnie dużo się naoglądałeś, wiele widziałeś złych rzeczy. Czy miewasz może takie sny, które budzą cię w środku nocy?
Nie, kiedyś były. No ale trzeba się, no mówię tak, nie możesz tego robić, jeżeli coś zakłóca jakby twój spokój. Bo spokój wewnętrzny i umysłowy jest bardzo ważny przy tej grze, bo inaczej albo jesteś na stryczku kończysz, albo jesteś w więzieniu i też na stryczku kończysz, no bo zazwyczaj takie osoby się rozpylają, rozwalają na policji tak zwane sześćdziesiątki.
Nawiązując właśnie do tego, o tych sześćdziesiątkach, tak zwanych waszych donosicielach, ile kosztuje zdrada w twoim świecie?
No zazwyczaj taka osoba nie dożywa procesów. No to jeżeli ktoś pójdzie na współpracę rodziny do innego gangu, są też sprzedawczyki, no to takie osoby zazwyczaj są ścigane. My też mamy swoich ludzi jakby też w innych gangach, co nam mówią o ich planach, o ich jakby no, następnych krokach. No i my dzięki temu możemy śledzić i po prostu taką osobę dopadamy, że tak powiem.
Dobrze, a czy ta lojalność, o której teraz mówimy, jest coś jeszcze dalej warta w twoim środowisku?
Czy jest to opłacalne?
Opłacalne na pewno.
No bo jeżeli nie jesteś lojalny, albo tak jak mówię, no wzbudzisz chociaż jakikolwiek, chociaż mały, no taką po prostu nieprawdziwość w swoim gangu, no to zazwyczaj kończysz w plastikowym worku, no tak jak mówiłem już parę razy. I właściwie to przez dużo rzeczy też możesz tam trafić, nie? Dlatego trzeba też uważać przy wyższych głowach, co się mówi, jak się robi. Jeżeli jesteś inteligentny, no to możesz bardzo daleko zajść. No a jeżeli nie, no to jesteś też zachłanny, nie jesteś lojalny, tylko patrzysz na swoją dupę, bo tak jak mówię, my się traktujemy też jak rodzina. No to no są takie, a nie inne jakby kroki.
Czy bycie gangsterem, ja wiem, że dużo przeżyłeś w dość młodym wieku, czy to dla ciebie sposób na życie, czy bardziej walka o przetrwanie?
Ja ci tak powiem, że na początku, tak jak byłem młodszy, mi się to podobało. No potem wiadomo, no niektóre rzeczy jednak były, co na karku wisiały przez dłuższy czas, ale to wtedy też zależy od twoich mentorów, czy jakby wyjdziesz z tego tak z prostą głową, czy po prostu popełniasz potem błędy, no bo wiadomo, że psychika różnie działa na różne osoby. Raz możesz popełnić błąd, jeżeli też potrafisz w jakiś uzasadniony sposób z tego wyjść, no to jest okej, a jeżeli na przykład popełniasz taki błąd, co jest niewybaczalny w danej hierarchii gangów i tak dalej, no to no nie da się, no to musisz uciekać po prostu.
Pamiętasz pierwszą osobę, którą skrzywdziłeś lub zabiłeś?
Tamten pierwszą noc nie mogłem spać, żygałem i strasznie się pociłem. Na drugi dzień bałem się, wychodząc chociażby nawet i z domu, że wszyscy jakby wiedzą, że ja to zrobiłem. Takie miałem odczucie. A przy drugiej osobie to tak jednak stwierdziłem, że to jest moja praca tak samo jak twoja, robienie wywiadów, jak śmieciarza, który wchodzi do swojej śmieciarki i zapierdala swoje 8-10 godzin. Czy no moja, tak jak zajmowanie się niewygodnymi ludźmi, że tak się nazwę, nie?
Jak ty reagujesz, gdy patrzysz w oczy ofiary?
Cieszę się, że widzę jego strach. Czuję się, że mam nad nim władzę, ale nie tylko jeżeli stoję przed swoją ofiarą. To jest taki napływ adrenaliny niekontrolowany.
Żyjesz w takim świecie, gdzie ciągle ktoś ginie, zawsze coś się dzieje. Myślisz, że to będzie bardzo ciężkie pytanie, czy śmierć bliskiej osoby lub może kogoś z twojej rodziny zmieniłaby cię jako człowieka?
Nie sądzę, bo tak jak mówię, no, wychowywałem się też w agresji, w alkoholu, w syfie.
I tak jak mówię, mi się wydaje, że to mnie tylko jakby no, wzmocniło. Nie mam tak, że jeżeli kogoś zabiję, to 10 minut później, dlaczego ja to zrobiłem. Ja bardziej myślę pod tym względem, dobra, należało mu się. Dzięki niemu mam też co włożyć do garnka, nie?
Czy ty masz może jakieś granice w swojej pracy, których ty byś nawet nie przekroczył?
Nie. Raczej są, jak mamy zgromadzenie, no to na przykład jest na przykład zapytanie, żebyśmy zrobili taką i taką akcję. Ja na przykład sobie tylko analizuję, czy jest to dla mnie jako osoby po prostu opłacalne, czy jest to opłacalne, że nie jest to opłacalne pod względem, że za dużo mogę za to wyłapać, albo za dużo, to za bardzo jest to takie, przez co mogę wpaść. Na to nie mogę sobie zbytnio pozwolić przez te inne interesy też, no bo jeżeli mnie zabraknie, to dużo interesów no, trafi szlag i na to nie można sobie pozwolić. Trzeba po prostu analizować, a po drugie mamy jeszcze dużo pionków, co dopiero muszą się wykazać i zazwyczaj na takie szybkie akcje, no to oni idą. Ja na przykład no dziecka no nie ci nie zabiję, ale na przykład jeżeli trzymasz broń, to albo ty, albo oni. Tylko wtedy tym dzieciom też w jakiś sposób staramy się pomóc, żeby właśnie nie kroczyli tą, nie musieli kroczyć tą drogą, co my teraz kroczymy.
Byłeś w konflikcie z prawem wiele razy i na pewno wiele razy dało ci się uciec. Ile razy uniknąłeś więzienia, ale tylko dzięki znajomościom lub zastraszaniu?
Zdarzały się sytuacje, też zdarzały się na przykład, że kolega albo brat był przed rozprawą, no to tak jak mówię, trzeba było albo konfidenta wziąć, no zrobić tak, żeby do sprawy nie dojechał, albo trzeba było sędziego przekupić, bo na przykład za dużo dowodów było, no to wtedy sędziego się przekupiało, policję się zdarzało przekupiać, gubernatorów nawet.
Czyli są wtyki w naszej policji.
Oczywiście, oczywiście.
Dużo tego jest?
Nawet sporo, ale to jest na takiej działa zasadzie bardziej, że albo oni nam pomagają, albo dają nam info, a jeżeli rzeczywiście zostaniemy złapani, no to oni wtedy jakby no muszą się odłączyć, nie?
A czy miałeś jakieś doświadczenie, że, nie wiem, funkcjonariusz lub agent FIB pracował na usługach struktur mafijnych?
Oczywiście, że tak. I to bardzo wysoko.
Czy myślisz, że jeżeli rząd by im płacił odpowiednie wynagrodzenie, dalej by to robili?
Tak, ponieważ tak jak mówię, bardzo dużo osób.
Też nie tylko mojego pokroju, w jakiejś też nawet ładnym domku białym może zaznać przemocy, czy fizycznej, czy psychicznej i już jest jednak ta krzywda w tył głowy, że po prostu no, jest się jednak nieobliczalnym albo może do tego jakby doprowadzić.
Dobrze. Dziękuję za twój czas. To koniec wywiadu.